Hej, cześć, siemanko, z tej strony Bartek i witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft Przygoda Życia, w której to gram sobie na najnowszej wersji Minecrafta w trybie jednoosobowym. E, I dzisiaj, dzisiaj, co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj na pewno chciałbym troszeczkę zeksplorować nasz świat e, i pogadać na parę ważnych kwestii, zrobić ankietę. Tak, w opisie będziecie mieli ankietę do Strawpola i bardzo by mi zależało na tym, żebyście zagłosowali i wzięli właśnie udział w tym głosowaniu na tej ankiecie. Nie trzeba się nigdzie logować ani nic, więc tam jest link w opisie. Będzie dość dobrze widoczny. Mam nadzieję, że o tym nie zapomnę, ale nie, bo w tym to był mniej więcej jeden z głównych celi mojego odcinka dzisiejszego. Celów? Celi? Nieważne. Tutaj mamy jakieś ważniejsze rzeczy. Tu w sumie też są ważne rzeczy, bo są diamenty. Dobra, nieważne. Weźmy trochę żarcia. Chlebki na pewno się przydadzą i myślę, że to też może być ok. Coś jeszcze? Grzybów nie mamy jakoś szczególnie, ale myślę, że to nie będzie problem. Więc możemy na przykład ściąć grzybka i są tu też... Ej, nie ma tutaj nigdzie brązowych grzybków rosnących tak. Zobaczmy, czy jest gdzieś mączka kostna i wtedy możemy trochę podziałać. Dobra, jest są kości, więc jesteśmy uratowani, że tak powiem. Nie ma tutaj nigdzie brązowych serio grzybów. No dobra. To robimy taką sztuczkę. Pyka, nie pochodnia, nie pochodnia. No i zetnijmy. Aha, czemu to musiało urosnąć takie ogromne? Dobra, przydałoby się czymś podsadzić. A dobra, weźmiemy ziemię, weźmiemy ziemię, okej. Spoczko. Dobra. Pyk. Um, trochę czasami dziwnie mi wychodzi używanie itemków z drugiej dłoni. Znaczy, no niedawno ją dodali, więc tak jeszcze czasami nie ogarniam. Ale to mi możecie, musicie wręcz wybaczyć. I pyk, dobra. Posadzę może tutaj trochę grzybków. Pyk. Dobra, wezmę dwanaście. I zetnę też jakiegoś czerwonego grzybka, muchomorka, żeby mieć na zupkę. I tak, w tym odcinku chciałem trochę pogadać o nazwie serii. O tym, czy w ogóle chcecie, żebym prowadził tą serię i, i trochę pogadać o tym, jak prowadził tą serię. E, właśnie w ankiecie chciałem dokończyć o tym, co zacząłem mówić o ankiecie. Tak więc w ankiecie będzie to, czy chcecie, żeby ta seria była kontynuowana, to pod jaką nazwą ma być kontynuowana, jeśli w ogóle chcecie, i albo jeszcze będzie opcja, że nie chcecie w ogóle tej serii na kanale. Jest też taka możliwość, aczkolwiek no trochę mi się podoba w sumie granie na single playerze i to myślę, że całkiem ciekawa rzecz. Znaczy dla mnie, nie wiem jak się to wam ogląda. Czy wam się ten świetny pomysł podoba. Dobra, koordynaty domku to praktycznie zero zero, x zero i z zero. Um, I tak, w tamtą stronę chyba szliśmy, więc nie jestem pewien, czy nadal chcę tam iść. W tą stronę jeszcze chyba się nie udawałem.
Może być dość ciekawy, aczkolwiek już nie pamiętam przez tyle czasu, co ta seria była, co była rozpoczęta temu, to w sumie troszeczkę się już zapomniało mi. Może pójdę w tym kierunku, jak znajdę coś ciekawego, to wrócę, bo tak w sumie nic szczególnego aktualnie. Nie mam Optifine'a, bo jestem na jeden jedenaście, nie zdążyłem jeszcze wgrać. Nie mam w sumie nic. Czysty Minecraft, tu jest węgiel, nie chce mi się go zbierać. Dobra, znajdę coś ciekawego i wracam. Przyszedłem stamtąd i okazuje się, że tutaj już byłem, bo są tutaj pościnane drzewa, znaczy liście, które jeszcze sobie lewitują. Pamiętam dokładnie, jak zwiedzałem tamtą jaskinię, ale chyba nie byłem jeszcze w tamtej części mapy, więc myślę, że mogę się tam udać. Kurczę, ja byłem pewien, że nie byłem jeszcze w tym kierunku. Nie chodziłem jeszcze tutaj, no ale dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przyszedłem gdzieś prawdopodobnie stamtąd, jak widzicie robi się już trochę noc, ale znalazłem tutaj fajną jaskinię. Znaczy jeszcze nie wiem, czy jest w niej strasznie dużo rzeczy, jak na razie widzę węgiel. E, I czy jest tutaj coś więcej? Z tej strony nie ma. Dobra, najpierw troszeczkę węgla. Zrobię sobie może więcej pochodni i możemy zacząć eksplorować, bo, em, bo myślę, że ta jaskinia może mieć, może mieć jednak swoją dalszą kontynuację dość długą. Mam nadzieję taką, szczerze. Dobra, wezmę trochę pochodni i, i może ruszmy dalej, bo, bo nie ma co się tutaj długo... Aha, <laughs> no i fajnie. Nie wiem, czy pamiętacie, jak wspominałem w którymś, w pierwszym odcinku, że diamenty oraz przeróżne surowce generują się na randomowych wysokościach. A równie dobrze takie diamenty mogą wygenerować się w górze gdzieś, jak, jak i po prostu, no nie wiem, przy samej lawie. Więc tutaj akurat poszczęściło mi się i akurat przy odkrytej jaskini się zespełniły. Dwa diamenty, czyli mamy już chyba cztery. Jest całkiem spoko. Może będę stawiał pochodnie po lewej stronie, to będzie jakoś tak pomagało wrócić ewentualnie. Chociaż, dobra, tu widzę. Trzeba się troszkę pomęczyć. Ja dam radę, spoko. Zakrywam wodę, bo jest mi w sumie... A, w tym świecie też jest zwiększona ilość spawnerów, więc jakby ktoś się zastanawiał, czemu, czemu tutaj tyle rzeczy się dzieje, no to chciałem, żeby tu było trochę ciekawiej niż w takiej, na takim normalnym świecie i ustawiłem spawn spawnerów oraz wszystkiego na trochę większy oraz na randomowe, randomowe generacje w sumie różnych przedmiotów jak diamenty, surowców ogólnie. Ciekawe jak tutaj z tą skrzynką, całkiem nieźle. Trzeba przyznać, całkiem spoko skrzynka. Wezmę te wszystkie itemki. To jest w sumie bezużyteczne, ale mamy już dwa name tagi. Może być całkiem spoko. Kości. A, mamy już buraki, więc jest spoczko. Skrzynki w sumie zostawię. Czy przyda mi się do czegoś, to chyba nie. Aczkolwiek zaraz zrobię sobie screenshota i to będzie najlepszy pomysł, albo po prostu kordy będę miał na filmie. Dobra, lecimy dalej. Tam chyba była odnoga w dół, dokładnie. Squid sobie umarł, no fajnie, fajnie. Dobra, bierzemy ten węgiel. Mam nadzieję, że nie ma go tu za dużo. Dobra, jeszcze jeden. Tamten, dobrze, tak, bo jestem taki węglowy chłopak. Potrzebuję dużo węgla zawsze. Nieważne ile go mam, to zawsze wykopię, bo, bo wiem, że w przyszłości może się przydać. I kończy się to tak, że mam zapełnione kilka skrzyń później. Czy może nie tyle kilka skrzyń, ale podwójna skrzynia bloków to nie jest wcale taka, taki szczególny wyczyn, jeśli chodzi o moje zbieranie węgla. Dobra, tutaj nie ma nic. I w sumie ostatnie takie miejsce. O ile ta, to, ta odnoga nie rozgałęzia się jeszcze bardziej. Poczekam, może niech ta woda spłynie, bo jest trochę denerwująca. Okej. Pyk. Tu jakieś surowce fajne pod wodą, nie? Czy tam jest źródełko? Dobra, zastanawiam się jakim cudem. Ale to chyba nieważne w tym momencie. Dobra, lecimy dalej. Pyk, pyk, pyk. Właśnie, jesteśmy na Minecrafcie jeden jedenaście. Podobno można tu spotkać lamę, nie wiem. Nie wiem, o ile jest to prawdą, ale tak. W sumie nie patrzyłem jeszcze szczerze, jakie są zmiany w Minecrafcie jeden jedenaście i będę się w sumie ich tak trochę uczył teraz, grając. O, złoto. No to tak jak mówiłem, randomowa wysokość generowania surowców. Jesteśmy na poziomie czterdziestym. Znaczy to złoto jest na czterdziestym, więc całkiem spoko. Całkiem niezła ruda, w sumie trzeba przyznać. Nie wiem, czy zwiększyłem wielkość jakby ich generowania, czy to po prostu się tak udało. Aczkolwiek żelaza mamy tylko jedną rudę w tamtym miejscu zebraną. Nie. Więc nie wiem, jak to jest, naprawdę nie wiem. Chyba ustawia się największy możliwy spawn i chyba jakoś tak to działa, aczkolwiek nie jestem pewien. Bo jakoś... Zombie? Mały zombie? Nie, tylko nie to. Dobra, damy radę. Easy. Tutaj kolejny spawner, no i fajnie. One są jakieś przymulone w jeden jedenaście, nie wiem, o co tu chodzi. Dobra, może weźmy to, zróbmy w ten sposób. Żadnych diamentów, nic specjalnego. A, mogę wyrzucić to i w sumie tyle. Reszta się przyda, myślę.
Dobra, lecimy dalej. Coś ciekawego jeszcze by się przydało znaleźć. Tak jak mówiłem, no spawnery tutaj są dość często spotykane. Nie chodzi tutaj o jakiś specjalny drop duży, ale, ale jakby urozmaica to trochę świat. I nie jest tak nudno, że same kopalnie i nic więcej się nie dzieje. Dobra, na górę się nie da pójść. Wydaje mi się, że słyszałem gdzieś szkieleta, aczkolwiek mogę się mylić. I tutaj wydaje mi się, że była jeszcze jedna noga, dokładnie. I tutaj może być ten szkielet teoretycznie. Tak, może być nawet ich spawner podwójny, bez skrzynek. Nie wiem, czy mi się to opłaca w ogóle. W ogóle mi się to nie opłaca, oj nie. W ogóle mi się to nie opłaca. Dobra, mam jakieś żarcie. Najem się, bo w ogóle nie zwracałem uwagi teraz na życie. I ile ja tego mam. Może być trochę później problem, jak tak nagle wbije na mnie miliard potworów, ale, ale to będziemy się śmiać później, jak już mi się uda umrzeć. Więc ten, ogólnie jest śmiesznie. A mam łuk, więc w sumie mógłbym go wykorzystać w walce ze szkieletami. Może spróbuję jakoś... Okej. Chciałem powiedzieć, że chcę pomóc sobie jakoś ulepszyć swoją pozycję do obrony, budując do góry, ale widzę, że one tutaj już no, dalej nie przyszły, więc jest spoko. Tu jakiś węgiel, to na razie mnie nie interesuje. Dziwne, Bartek nie zbiera węgla, nie? No nie. Dobra. No i fajnie, dobra. Udało się jakoś przeżyć. Chyba jeszcze ich tam więcej będzie. Więc wezmę sobie te pochodnie z powrotem. Znowu. Dobra. Myślę, że jakoś uda się przeżyć. Teraz trochę za-, zabiera mi jakby mowę, jak z nimi walczę, bo trochę problem. Gramy na normalu i jakoś sobie tak nie bardzo daję radę chyba z nimi. Minecraft znowu stał się chyba trochę trudniejszy. W sumie to nawet nie jest tak źle, bo w sumie trochę brakowało takich małych emocji. A może to przez to, że teraz jest tu milion spawnerów wszystkiego, ale no to tylko takie moje przypuszczenia. Może zrobię więcej pochodni. Czy mam węgiel? Tak, mam węgiel. Oczywiście, no to fajnie. Robimy pochodnie, pyk. Więcej pochodni. E, nie tak, pyk. No i pięknie. Dobra, mamy to. Ja bym to w sumie zrobił trochę taktycznie. E, mogę wziąć zupkę, bo już trochę głodu. Trochę już na jedzenie brakuje. Zrobię sobie od razu, żeby mieć na jakieś takie szybsze uleczenie.
Wykopałbym się tutaj. Nie jestem pewien, czy dobrze kopię. Aczkolwiek chyba właśnie z tej strony był ten spawner. Więc może to się całkiem nieźle udać. O ile uda mi się skoczyć na nich z góry i, i nie wybiją mnie od razu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo w sumie nie jestem pewien, czy ja na pewno dobrze kopię. Dobra, okej, dobrze kopię. Tylko trochę za nisko. Może być nieźle, może być nieźle, ale w sensie niezła jadka chyba. Bardziej dobra, więc tak, brawo. Jakby ktoś narzekał, że Minecraft jest zbyt łatwy, zapraszam. Dobra, teraz wezmę może tarczę tutaj. W sumie lepiej byłoby to zrobić w ten sposób i chyba to będzie najrozsądniejsze. Od tego są teraz tarcze. No, strzelaj. No i tak się używa tarczy, gitara. Dobra, to może być, może być mały problem. Jak ich wparuje mi tutaj. A, to będzie trudne. Mogę powiedzieć tylko tyle, że to będzie bardzo trudne. O, świetnie. Jakim cudem? Dobra. Damy radę, damy radę. Ja to przeżyję spokojnie. Nie, żebym coś tam ten, że wątpił albo coś. Nie, nie da się tego zjeść, kurczę, no to... O dobra, zjem. Trochę szybsza regeneracja, jak zjem sobie zupkę. Więc warto zawsze coś tam sobie wszamać. Chciałbym bardzo do ten, tych spawnerów się dostać, bo... No bo trochę mnie interesuje, jaki tam jest drop w nich, loot może bardziej. Zobaczymy, co tam jest. Może wespnę się na górę. O dobra, żelazo na pewno się przyda. Mam założony hełm, właśnie się zastanawiałem, czy mam założony na pewno hełm, bo tak mocno dostaję. Ale hełm tutaj akurat chyba najmniejszym byłby, jakby pomocą moją najmniejszą byłby. E, przydałby się crafting table, żeby zrobić sobie nowy kill-off.
I przydałoby się też dużo więcej żarcia, ale to, no, to raczej nie jest aktualnie zbyt możliwe. Dobra, lecimy dalej. Kilof zaraz się popsuje. Ale ja jakoś dam radę, więc o, dobra, już się popsuł, bez dźwięku, fajnie. E, kobla poproszę, bo w sumie może się niedługo przydać. Co tu jeszcze by było przydatne? Na, ewentualnie miecz. I możemy lecieć dalej. Zobaczymy, jak, jak mi się uda na ten spawner tutaj wejść. Bo w sumie nawet... Dobra, jesteśmy centralnie nad nim. Um, może by tak zacząć używać łuku. Ale nie, bo po co? Dobra. Jakby tych spawnerów jest tu już troszkę zbyt dużo. Zastanawiałem się, czy na pewno będzie to dobra ilość, że nie będzie ich za mało. Ale aktualnie widzę, że no trochę przesadziłem. Tak delikatnie. Dobra, zrobię sobie zupkę. Coś widzę, że strasznie szybko ten głód mi tutaj jakoś wzrasta. Okej, no to spadamy na dół i chyba robimy akcję, masakrację. Dobra, znowu to samo. I to chyba będę powtarzał, aż się w końcu uda tam trochę oświetlić i, i trochę ich powybijać, bo to jest jakaś masakracja. Nie wiem, czy w ogóle tu będę robił cięcia w tym, ale no, myślę, że taki surowy survival też jest całkiem spoko rzeczą. Jeśli się gra, oczywiście. Nie wiem, jak to jest z patrzeniem na to, więc możecie napisać w komentarzu na przykład, albo w ankiecie ogarnąć tam jakieś fajne odpowiedzi. Ja się ucieszę. Aha, bo mam nadal tylko pięć serduszek. To może się zjem więcej i może się trochę zregeneruję. Ale to jest syf masakra. To jedzenie nic nie daje. Przydadzą się jakieś chyba złote jabłka. Halo? Dobrze, można już zejść na dół? Ech. Dobra, no to chyba lecimy dalej. <laughs> Tam jest kolejny, ale chyba tam na razie się nie wybieram. No to może być już trochę zbyt, zbyt problematyczne. Ja już mam trochę dość tych dungeonów. Jeszcze pająk się do mnie sapie. Weź się ogarnij, gościu. Z tobą się nie będę tutaj bawił. Dobra, lecimy. Tutaj myślę, że to chyba będzie najlepszy pomysł, żeby rozwalić po prostu te spawnery. I jakoś w sumie nie będę i tak z nich korzystał. Wezmę sobie tylko wszystko z tych skrzynek.
I chyba to będzie tyle z całej imprezy. Tutaj nawet nie wiem, co jest. Ok, takie nawet spoko rzeczy, siodełko. A, wezmę to. I co by tu jeszcze wywalić, bo w sumie dużo mam fajnych rzeczy, tylko nie mam nic do wywalenia. I tu jest właśnie problem. Dobra, wezmę to tak. A, z tego niestety nie zrobię. Sobie żarcia. Okay. I, i wywalę chyba skrzynkę. Dobra, skrzynka jest niepotrzebna. Ojejku, kolejne itemki. Dobra. To robimy tak, pyk. No, fajnie, fajnie, fajnie. Dobrze, dobrze się bawisz? Nawet nie wiem, gdzie jest. No dawaj. No. I co teraz? Teraz też taki mądry będziesz? <laughs> Dobra. A bo tu jest jeszcze kolejne siodło. Dobra, siodło ważniejsze. Chleb olać. No, dawaj. Dawaj, jak taki mądry frajerze. Gitara. Nawet nie mam już miejsca na te fajne itemy. Dobra. To wszystko w sumie olać, bo, bo jest to całkowicie zbędne, tylko zastanawiam się. Aha, łuk, dobra, łuk leci, reszta jest niepotrzebna. Wezmę sobie tylko spawner, rozwalę i myślę, że mogę spadać do domu, bo na dziś chyba już mam dość przygód. Chleb, chleb mogę w sumie wszamać teraz, co by się nie zmarnował. I lecę, i lecę dalej. Dobra, lecę w sumie jeszcze tam, bo jednak jestem ciekaw, co tam jest w tym spawnerze. Na pewno nie jest to spawner creeperów, bo takowych nie ma. O, gościu. No i fajnie. Jeszcze jeden. Dobra. No wybuchaj. Gitara. Dobra, jabłuszko przyda się. Jakoś nie byłem tutaj szczególnie z nadzieją, że je tutaj sobie zostawię jakoś na później. No dobra, najpierw chyba z nimi się będzie trzeba rozprawić. Ja w ogóle zapomniałem, że są spawnery normalnych pająków. Jest coś takiego? Wow. Dobra. Ty mnie, gościu, denerwujesz, spadaj. Weź, już, dobra, gitara. Zbieramy te... Uuu, e, Blast Protection. Myślałem, że to coś fajniejszego. No ale dobra, nie, znowu mam problem z itemkami. No dobra, no dobra. To trzeba jakoś lepiej zaplanować. I tak. Może po pierwsze wezmę sobie to zamiast, zamiast grzybów. Grzyby mi są niepotrzebne. A co by tu jeszcze wyrzucić? Wyrzucić mogę na pewno Węgla to mi trochę szkoda, więc węgiel po prostu przerobię sobie na pochodnie. Pyk, dobra, gitara. E, nie bardzo potrafię organizować swoje miejsce. Dobra, pyk. I to zrobię teraz tak, ok. Dobra. Pochodnie w sumie są. Mogę wrzucić tutaj resztę. I teraz pakujemy to. Zamiast grzybów. Tutaj mogę też zostawić grzyby i wezmę sobie na przykład zamiast... Kurczę, co ja bym tu mógł zostawić? W sumie nie będzie mi potrzebny inksak, dobra. I myślę, że teraz możemy spadać do domu, bo nie chcę już dalej bawić się w żadne dungeony, bo to jest chyba jednak trochę... Chyba jednak nie dla mnie na dzisiaj. Kurczę, mam jeszcze drogę powrotną. O tym nie pomyślałem. Mam tarczę, dobra. I ten, moja droga powrotna będzie wyglądała tak. Kopię się do góry i, i chyba to będzie najlepszy, najlepsza taktyka ze wszystkich, które dzisiaj miałem. Patrzcie, jaką fajną kompanię tutaj spotkałem. Jeszcze oprócz tego jeszcze był mały zombie. Ale to... Czy on wydaje inne dźwięki? O, fajne. Dobra, przydałoby się znaleźć jakieś lamy, bo lamy są fajne. Nie wiem nawet, co można z lamy pozyskać w tym Minecrafcie. Ale myślę, że będzie ciekawie. Dobra, aha, okej, po mieczu. Poproszę mieczyk pod dwójeczkę, dziękuję. I teraz tak, tylko wrócić do domu. W którym kierunku to było? Dobra, ja myślę, że to zaraz ogarnę po koordynatach. Dobra. E, teraz tylko nie mam nic do jedzenia, więc jest problem. Ja dam radę. Ja dam radę, naprawdę dam radę. Dobra, wracam jak będę już w domu, o ile nie umrę. Jestem już w moim mniej więcej bezpiecznym domku. Całkiem spoko, oprócz tego, że pada deszcz. Znalazłem tutaj parę rzeczy. Było całkiem ciekawie. Znalazłem jeszcze jeden spawner po tym, jak wyłączyłem nagrywanie. Spawner zombiaków. Znalazłem tam jeszcze chyba diamentową i złotą zbroję, tak mi się wydaje. Aha, bo te płytki już miałem, czyli mogłem je równie dobrze wyrzucić. No dobra, trudno jak tak. No ale zawsze lepiej mieć więcej niż za mało, tak? No w tym przypadku niepotrzebne są, ale uznajmy, że tak jest. A także tak, a Bartek, zacznij tutaj nagrywać lepiej inne rzeczy i ten. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to możesz dać łapkę w górę. Zapraszam też do mojego sklepu na stronie kapsel kropka pl. Link do niego jest w opisie. Jeśli jeszcze nie jesteś moim widzem, a chcesz więcej moich filmów, to możesz zasubskrybować i ten, napisz jakiś fajny komentarz. I pamiętajcie o ankiecie, jeśli ktoś dotrwał aż do tego momentu. Dzięki za oglądanie. Cześć i na razie. Hej, hej. Hej, witam, witam. Żegnam. Na razie.